Wydarzenia tygodnia w RBR Info. Witam Państwa Katarzyna Żabska. Na początek informacje w skrócie. Dobra wiadomość dla mieszkańców gminy Brzozów. Podatek od nieruchomości w przyszłym roku pozostanie na tym samym poziomie. W Brzozowie po raz czwarty odbyły się targi edukacji i pracy. Nasza redakcja sprawowała nad nimi patronat medialny. Starostwo Powiatowe w Brzozowie było organizatorem obchodów Dnia Patrona Powiatu Brzozowskiego, błogosławionego Jerzego Popiełuszki. Z okazji Światowego Dnia Walki z Cukrzycą spotkali się członkowie Brzozowskiego Koła Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków. A oto szczegóły. W 2014 roku podatek od nieruchomości pozostanie bez zmian, tak zdecydowali brzozowscy radni. 24 października obradowała Rada Miejska w Brzozowie. Podczas sesji radni podjęli m.in. uchwały w sprawie wysokości przyszłorocznych podatków. Najważniejsza informacja dla mieszkańców to ta, że nie ulega zmianie podatek od nieruchomości. Obniżona została też podstawa podatku rolnego. Panie Przewodniczący, jakie podatki czekają nas w przyszłym roku?
Otóż na dzisiejszej sesji zapadła ważna decyzja dotycząca podatków w przyszłym roku. Na sugestię większości radnych pan burmistrz wystąpił z wnioskiem, aby utrzymać stawki podatkowe, które będą obowiązywały w roku 2014 na poziomie bieżącego roku, czyli na poziomie roku 2013. Jest tylko jedna mała zmiana. Tam, gdzie są instytucje pożytku publicznego, wzrósł podatek z 20 groszy do 25 groszy za metr kwadratowy. Natomiast chcę jeszcze podkreślić czy dodać, że podatki od środków transportowych zostały podniesione o 0,9%.
Co z podatkiem rolnym?
Otóż obniżyliśmy kwintal żyta ze stawki ponad 69 zł do stawki 68. Również została ta kwota obniżona, utrzymana na poziomie bieżącego roku, czyli tak jak już zaznaczyłem, 68 zł.
Podczas sesji Rada Miejska przyjęła też m.in. nowe stawki podatku od środków transportowych. Ustaliła opłaty za odprowadzanie ścieków w sołectwach Turze Pole i Zmiennica oraz przyjęła gminny program opieki nad zwierzętami bezdomnymi. Radni dokonali też bieżących zmian w tegorocznym budżecie gminy. Podkarpacka Wojewódzka Komenda OHP, Centrum Edukacji i Pracy w Krośnie oraz Punkt Pośrednictwa Pracy i Młodzieżowe Centrum Kariery w Brzozowie od 4 lat organizują targi edukacji i pracy. Oprócz wystawców uczestniczą w nich osoby bezrobotne, a przede wszystkim młodzież z brzozowskich szkół średnich. 24 października w Brzozowskim Domu Kultury swoje oferty przedstawili reprezentanci firm, instytucji i uczelni z naszego regionu. Od kilku lat organizatorem targów w Brzozowie jest Centrum Edukacji i Pracy Ochotniczych Hufców Pracy w Krośnie.
Targi Edukacji i Pracy mają na celu umożliwić bezpośredni kontakt młodzieży i osób bezrobotnych z pracodawcami, z firmami szkoleniowymi, które zaszczyciły nas swoją obecnością podczas targów. Również celem organizacji takich targów jest promocja działalności Ochotniczych Hufców Pracy na terenie województwa podkarpackiego. Te targi są organizowane w ramach projektu ogólnopolskiego, jak jest to projekt OHP jako realizator usług rynku pracy. Takie targi organizujemy również na terenie całego województwa podkarpackiego.
Wśród prezentujących oferty trafiały się niecodzienne propozycje.
Jak najbardziej mogę doradzić, tym bardziej, że zawód podologa tutaj nawet na Podkarpaciu nie jest jeszcze znanym wszystkim zawodem, a zapotrzebowanie naprawdę jest bardzo duże. Więc pomogę i powiem, gdzie można ukończyć szkołę i gdzie można zdobyć kwalifikacje.
Oferujemy pracę zarówno dla osób młodych, studentów, uczniów, jak i osób, które już pracują, a poszukują dodatkowego zarobku. Jesteśmy firmą Oriflame, jest to firma szwedzka, mamy naturalne kosmetyki. Szukamy osób, które będą zamawiać je dla siebie, sprzedawać oraz osób, które będą chciały budować strukturę, zapraszać nowych osób do bycia konsultantami.
Uczniowie zainteresowani byli ofertami wyższych uczelni. Dlaczego przyszedłeś na targi?
No, chcę się rozejrzeć na rynku pracy, może i po szkołach. Coś się na pewno ciekawego znajdzie dla mnie.
Czy już znalazłeś coś?
No jeszcze nie, bo dopiero co przyszedłem, jestem w trakcie, ale wydaje mi się, że na pewno coś fajnego będzie.
W ofercie edukacyjnej Państwowej Wyższej Szkoły Wschodnioeuropejskiej w Przemyślu znajduje się obecnie 13 kierunków. Są to dwa kierunki artystyczne, czyli projektowanie graficzne, architektura wnętrz, te kierunki techniczne, takie jak inżynieria, środowiska, mechatronika, bezpieczeństwo, produkcja żywności, technologia chemiczna oraz kierunki społeczne typu politologia, socjologia, stosunki międzynarodowe, trzy filologie, to jest angielska, polska, lingwistyka stosowana, historia i od przyszłego roku akademickiego mamy do zaoferowania wychowanie fizyczne. Jesteśmy w jednym miejscu, oferujemy naszym studentom akademik, nowoczesny kampus, nowoczesne laboratoria.
Tegoroczne targi edukacji i pracy odbywały się pod honorowym patronatem burmistrza Brzozowa. Był to też pierwszy patronat medialny redakcji RBR.INFO.pl. 19 października w rocznicę uprowadzenia i męczeńskiej śmierci przypada wspomnienie liturgiczne Jerzego Popiełuszki. Od 4 lat błogosławiony jest patronem powiatu brzozowskiego. Z tej okazji miejscowe starostwo organizuje co roku uroczystość Dnia swojego patrona. W tym roku obchody Dnia Patrona Powiatu Brzozowskiego odbyły się 18 października. W brzozowskiej kolegiacie została odprawiona msza święta, po której złożono kwiaty przy obelisku błogosławionego Jerzego Popiełuszki. Po mszy podczas okolicznościowej uroczystości po raz trzeci zostały przyznane tytuły zasłużone dla powiatu brzozowskiego. Uhonorowano nimi troje spośród 9 nominowanych do tej nagrody osób. Tytuł wraz z pamiątkową statuetką w tym roku otrzymali ksiądz Tomasz Zięba, honorowy obywatel Brzozowa, emerytowany kapłan i kapelan brzozowskiego szpitala, Anna Mendyka, wiceprezes Fundacji Promocji Zdrowia imienia doktora Stanisława Langa na rzecz Szpitala Specjalistycznego Podkarpackiego Ośrodka Onkologicznego w Brzozowie oraz Adam Piecuch, wybitny działacz harcerski, historyk, członek Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Ponadto z okazji przypadającego kilka dni wcześniej Dnia Edukacji Narodowej starosta brzozowski Zygmunt Błaż wręczył nagrody dyrektorom i wyróżnionym nauczycielom powiatowych placówek oświatowych.
No, jeśli chodzi o bieżący rok szkolny, uczniowie naszej szkoły startowali w szeregu olimpiad i konkursów przedmiotowych, zarówno z historii, jak i wiedzy o społeczeństwie. I najważniejsze, najciekawsze takie wyniki, które osiągnięto, to tak. Indywidualne oraz drużynowe zwycięstwo w konkursie Wojska Górskie Narodowe Siły Zbrojne wczoraj, dziś i jutro. To indywidualnie oraz drużynowo wygraliśmy to. Również pierwsze miejsce, trzecie, piąte oraz ósme zajęliśmy w konkursie Oblicza PRL organizowane przez Instytut Pamięci Narodowej. Uczeń również nasz stał się uczestnikiem etapu centralnego Olimpiady Wiedzy o III Rzeczpospolitej. Również nasz uczeń stał się laureatem oraz finalistą, zajął piąte miejsce w ogólnopolskim konkursie Polska w NATO. Tutaj wygrał wyjazd do Brukseli, również został zaproszony do Kancelarii Premiera jako stypendysta prezesa Rady Ministrów. I wreszcie laureat oraz ubiegłoroczny zresztą finalista Olimpiady Losy Żołnierza i Dzieł Żołnierza Polskiego. Tutaj odpowiednio byli to Piotr Mazur, wymieniany przy wszystkich wcześniejszych przeze mnie konkursach i olimpiadach, oraz Tomasz Reichel, również stypendysta prezesa Rady Ministrów, tylko rok wcześniej.
Łącznie nagrody starosty brzozowskiego otrzymało 13 dyrektorów i nauczycieli. Na zakończenie uroczystości z programem artystycznym wystąpili uczniowie Brzozowskiego Liceum Ogólnokształcącego. Cukrzyca to choroba cywilizacyjna. W Polsce żyje około 2 milionów zdiagnozowanych cukrzyków. Drugie tyle osób nie wie o swojej chorobie lub jest nią bezpośrednio zagrożonych. W Brzozowie na dorocznym spotkaniu zebrali się członkowie miejscowego koła Stowarzyszenia Diabetyków. Cukrzyca jest problemem zdrowotnym i społecznym. To drugie po nadciśnieniu tętniczym najczęściej występujące przewlekłe schorzenie. Zachorowalność rośnie wraz z wiekiem. Na cukrzycę choruje co czwarty Polak po 60 roku życia i co drugi po 80. 23 października na obchodach Światowego Dnia Walki z Cukrzycą spotkali się członkowie Koła Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków w Brzozowie. W zebraniu uczestniczyła prezes oddziału rejonowego Stowarzyszenia Diabetyków w Sanoku Kazimiera Rybczyk.
Łącznie z moim doktorem, z którym pracuję rodzinnym, prowadziłam szkołę cukrzycy w Nowosielcach w ośrodku kultury. Tam, gdzie był. Czy zainteresowanie duże? Nie za bardzo. Ludzie chorujący na wsi inaczej traktują tą chorobę. Zachęcam wszystkich, żeby jednak badali ten cukier, żeby się nie bali, bo choroba jest straszna. Ale jeżeli się z nią uswoi, jeżeli się przyzwyczai do tej choroby, jeżeli się nauczy z nią żyć, jest dobrze. To ja zawsze mówię, że nie jest aż taka straszna, bo dzięki chorobie, jaką 22 lata temu u mnie zdiagnozowano, poznałam dużo ludzi.
Dobrych, fajnych, mam przyjaciół w całej Polsce.
Brzozowskie Koło Stowarzyszenia Diabetyków liczy około 150 członków. Jego pracami od szeregu lat kieruje Stanisław Połdiak.
Punkt pierwszy statutu mówi, żeby prowadzić edukację zdrowotną, czyli edukację o cukrzycy. I to prowadzimy, zbieramy się raz w miesiącu, to mamy umówiony dzień. Już wszyscy wiedzą członkowie, który dzień, bo to jest dzień drugi poniedziałek każdego miesiąca. I spotykamy się, przychodzi edukator, czy ze szpitala pan doktor Kuczma naszego szpitala, czy nawet jak pan mówił dyrektor i pielęgniarka, która też jest edukatorką. Jest problem w Polsce z cukrzycą, bo już prawie co w trzeciej, czwartej rodzinie ktoś jest, choruje na cukrzycę typu drugiego. Po prostu to już mówi się, że to nie jest cukrzyca, tylko otyłość. No. Mnie się udało na przykład, może samemu nie, tylko z zarządem razem zjednoczyć ludzi, zintegrować ludzi z całego powiatu. Nie ma wioski takiej, której by nie było członka albo członków z danych wiosek z całego powiatu. Nawet i byli członkowie z Krosna i Sanoka.
Uczestnicy spotkania mogli wysłuchać okolicznościowych wystąpień i prelekcji. Na zakończenie wystąpiły małe artystki estrady dziecięcej Brzozowskiego Domu Kultury Julia Kałamucka i Oliwia Mielcarek oraz jej starsza, bardziej znana siostra Aleksandra Mielcarek.
Gdy wszystko jest ze szkła, a my tak łatwo padli, by w obieg, by mocniej żyć. I żyć, śmiej się, śmiej, to jest lek na kłopoty, na zły dzień.
Wstałem z łóżka zły, nic nie klei się, złej herbaty łyk, kromki chleba dwie. Puszczasz radio i nagle słyszysz rytm, jakby słońca blask do mieszkania wpadł. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek gra pięknie i kocha mnie tak.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu Wydarzeń Tygodnia. Żegnam się z Państwem. RBR Info dla ludzi z myślą o ludziach.